Gosia, co będzie następne?
Tak.
Super, Piotrek? Pięknie. Ekstra. Coś jeszcze można dołożyć?
Tak.
No i świetnie.
Można zrobić.
Bardzo ładnie.
Tak.
I jeszcze jeden ułożymy.
Oj, oj.
Piotrek, dołóż następny.
Oj. Jak tak, to to. Jak tak jest.
On będzie kształtami
No masz taki bardzo.
Super. Gosia, co będzie dalej? Mhm. Dorzuć, Gosia, jeszcze jeden element. Dobra, teraz Piotrek, co będzie następne? Super, bardzo ładnie. Piąteczka. Piątka, piątka. Super!